Już?
Gotowi? Gotowi? Start.
Nie, panowie!
Dobra, wygrali.
Nie! Szkoła padła.
Dobra, tyle Kuba, tyle.
Tyle, tyle, tyle.
Ale było prosto.
To niesprawiedliwe. Dobra.
Jezu, wystarczyło, że
Lekko wariować. Nosiła ogromne czerwone peruki, wypychała sobie do wypadłej usta białą wełną.
Nie machaj.
A jej ulubioną zabawą na wszelkiego rodzaju przyjęciach było rozpinanie gorsetu i pokazywanie wszystkim gościom swoich walorów.
No. Fajnie.
Dobra. Kielicha Lady Caitlyn. No i... No nie wiem, mogę wam powiedzieć. Dopiero wieczorem na balu zobaczycie, czy Caitlyn oszaleje.
Ale to wiesz, to może się okazać, że to ktoś inny miał złe anime.
No ale no to wiecie, to już...
Dobra, rozumiem.
Teraz już to żeście zrobili. I teraz tutaj macie te trzy składniki. I tutaj macie te trzy, które żeście zostawili. Jak chcecie, możecie spróbować niektóre. Tak, żeby chyba nie się dowiedzieć, jak smakują.
Dobra, to ja proponuję to spróbować.
Ja chcę to spróbować.
Nie radzę.
To jest bibuła. I to też jest bibuła.
Nie, ale oni spróbują. Dobra.
Czekaj.
Ja chcę to.
Dobra.
Może Patrzcie,
Perfum to jest perfum. Perfumu się nie próbuje dla
To jest dusza oceanu, weź sobie tylko małą, tak na palec sobie tylko.
Sól. A tam co?
Owoc
To cukier.
Teraz to po prostu jedną osobę, bo jest wyjątkowo mało tego.
Cukier.
Albo kwasek cytrynowy.
Kwasek.
Kwasek.
Kwasek cytrynowy.
Ja lubię kwasek cytrynowy.
Jak zostanie, to
Dobra. I teraz dodaliście te trzy składniki. I teraz musicie się zastanowić nad jakąś jedną cechą, która je łączy. Bo one mają jedną...
Wszystkie, które łączy?
Nie, te trzy je łączy jedna cecha, dzięki czemu mogą właśnie sprawiać, że ludzie szaleją.
No.
Wszystkie grupy mówią, że chodzi o słoiczki, ale nie chodzi o słoiczki.
Wszystkie są słoiczki.
Wydaje mi się, że to Karwia.
Marcel, nie wszystkie.
No bo patrzcie.
Ale ja nie mówię, że wszystkie.
Owoc Śródziemia, no to...
Mówiłeś, że wszystkie. Że morze.
Morze. Słodycz, no to są podwieczorki. A wyciąg z dżownicy?
Jak pada, są dżownice.
No są dżownice, a często pada, nie?
To kto rzuci się zgubiło?
Nie opierdolowałeś. Ja się nie denerwuję.
Co ci szum?
Możecie szukać do gwizdka.
Czyli na pewno ich nie ma.
Są.
Ale sami nie wiecie gdzie.
Kurde no. Nie masz czym.
Przepraszam, mamo. Ja również przepraszam panią Gonię za to, że Oliwia jest taka niewychowana.
Nie wiedziałam, że jest kamera.
To, bo tu jest zajęcia w ciemno. Kamila Maślanka, prosimy.
Ała! Ja? Ci poproszę.
I Natalia Książek prosimy. Jak się czujecie po zajęciach prawie już w końcu?
Dobrze, dobrze, ale nie umieją, no to po prostu tak.
A kto tańczy najlepiej?
Ja, powiedz, że ja.
Wy! <laughs> Dziewiątka! A kto tańczy najgorzej?
Ale nie wiemy, czy tak możemy mówić.
Właśnie.
Miałyście powiedzieć, że wy.
Wy!
Cicho, co
Pozdrawiamy Dorotę Watar, która idzie I będzie krzyczeć zaraz.
Białą damę.
I powie: Ludwik, zamknij się.
To się nogi nocą.
Na warcie.
Przyszedłem go wezwać.
My razem.
Na czym polega wyzwanie?
Chodź.
Którego?
Tak.
Aha, tak. Jak będę miała sukienkę, ładnie mi to wejdzie.
Muszę się przebrać. I kolejnym krokiem jest takie prawą nogą dostawienie. Tylko że w takim bardziej skocznym rytmie.
Tak.
Raz, 3, 4, 5, 6.
Uwaga! Powtórzymy jeszcze raz, na to trzeci raz.
Cicho. Raz,
No jeszcze raz.
3, 4, 5,
Nierówno.
Ej, Zunia, musisz skakać do środka i wszyscy skakają do środka. Aha, to czekaj, aha, bo my się tak mijamy, tylko.
To fajnie to wyjdzie.
Bez obracania się, tak ten, plecami tylko. Tak.
O, dobra.
Pipa. 2, 3, 4, 5, 6.
A teraz obejrzyj
Paulina Robak też się obkręcała i też tańczyła jakby dwójkami, a później czwórkami.
Nie, my nie, my. A ile tych obejść?
A to jedna. I teraz
Chłopaki mają być z tej strony.
Tu chłopaki.
Ale przecież też nie kombinowaliśmy.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I słoneczko.
Najlepsi tancerze w jednej czwórce.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tam, tam.